Że za chwilę pracownicy, mieszkańcy Świdnika wraz z rodzinami ruszą w milczącym marszu, który jest wyrazem naszego sprzeciwu dla decyzji Ministerstwa Obrony Narodowej wybierającą śmigłowiec francuski dla polskiej armii. Wybierając śmigłowiec, który nie jest w tej chwili produkowany w Polsce, który będzie co najwyżej w Polsce składany. Jesteśmy przeciwni tego typu decyzjom, gdzie pieniądze polskich podatników będą wywożone za granicę. Na to zgody nie ma, stąd nasz dzisiejszy marsz milczenia dla decyzji Ministerstwa Obrony Narodowej. Trochę pogoda nam dzisiaj nie dopisała, odstraszyła, ale rząd też nam nie dopisał i prezydent nam nie dopisał. Myślę, że pracownicy kończący zmianę pierwszą w całości przyjdą i ruszą z nami na plac Konstytucji 3 Maja.
Gdyby jednak okazało się, że będzie trudno podjąć tą decyzję o unieważnieniu, to z tego miejsca deklarujemy, że po Świdniku, po Mielcu będzie ogólnopolska manifestacja. Będziemy się bili, my nie mamy nic do stracenia. Polska musi być bezpieczna. A będzie bezpieczna tylko wtedy, kiedy rządzący zrozumieją, że tu w Świdniku na Lubelszczyźnie to jest Polska, w Mielcu jest Polska, w Kaliszu, w Rzeszowie, w całej Polsce, w Tomaszowie Mazowieckim, wszędzie jest Polska.
Co w wyniku tego przetargu powstało? No, powstała niespójna oferta. Efektem tej oferty co jest? Brak miejsc pracy. Efektem tej oferty jest wybór bardzo starego technologicznie śmigłowca, najdroższego, jeśli chodzi o eksploatację, i efektem jest brak rozwoju tego regionu.
Proszę o zabranie głosu.
Kłamaliście w sprawie śmigłowca AW-149. Kłamiecie w sprawie skutków offsetu. Kłamiecie nawet wtedy, kiedy Airbus sam ogłasza, że tych śmigłowców, które ma dostarczyć w roku 2017 dla polskiej armii, nie wyprodukuje w Polsce, przywiezie je z Francji. Kłamiecie w sprawie procedury. Kłamiecie w sprawie ceny. Tyle w tej sprawie jest kłamstw, w które my nie wierzymy.
Jeszcze raz dziękuję serdecznie. Proszę, rozchodzimy się, uważać na bezpieczeństwo. Dziękuję.